Dzisiaj trochę o tym, jak przejść z etatu na działalność albo odwrotnie. Otóż wielu klientów przychodzi do mnie i mówi: Agnieszka, marzę o tym, żeby przejść z etatu i w końcu robić coś swojego. Nawet mam pomysł i to już od bardzo dawna, on czeka na mnie w szufladzie i w sumie myślę sobie, że tak zrobię. Ja mówię: okej, ale czy chcesz nadal pracować na etacie i powoli rozkręcać tą swoją działalność, czy chcesz to zrobić inaczej? No w sumie to się nad tym nie zastanawiałem, ale myślałam, że po prostu odejdę i zacznę robić. I ja wtedy mówię: świetny pomysł, natomiast czy masz to wszystko przemyślane? To znaczy, czy masz zrobiony business case, wiesz dokładnie i biznesplan, wiesz dokładnie, czy się utrzymasz, ile pieniędzy potrzebujesz, jak miałoby to wyglądać, jaka jest twoja grupa docelowa i tak dalej, i tak dalej. I wtedy w wielu przypadkach następuje takie cofnięcie i aha moment, bo ktoś zaczyna się zastanawiać, mówi, no wiesz co, może sobie tego dobrze nie przemyślałem, to może najpierw to zrobię i będę jednocześnie pracował na etacie i gdzieś powoli sobie sprawdzał to swoje marzenie, tak, przejście na własny etat. Oczywiście są osoby, które mówią, mam tego wszystkiego dość i generalnie rzucam pracę, bo nie mam czasu nawet zrobić business case'u, bo pracuję tak dużo i rzucam to i zabieram się za swoje. Oczywiście tak też można, natomiast też trzeba to przemyśleć, czy na przykład utrzymam się finansowo. Oczywiście, jeżeli są względy zdrowotne, jeżeli w pracy występuje jakiś mobbing, no to nie ma na co czekać, bo to się i tak odbije nam echem. Natomiast to, co chcę podkreślić, mówiąc do Was teraz te słowa, to to, żeby mieć te decyzje przemyślane. Jeżeli jest Wam trudno w podjęciu takiej decyzji, zapytajcie kogoś w rodzinie, partnera, partnerki, może kogoś, kto to zrobił, można zwrócić się do mnie, tak żeby tę decyzję nie podejmować w takim niesprzyjającym momencie, w jakimś takim spadku energetycznym, tak, kiedy nam się już po prostu ulewa, bo będzie trudno wrócić. Mam też klientów, którzy wracają ze swojego na etat, bo na przykład są już zmęczeni prowadzeniem działalności, albo ona im po prostu nie wyszła, bo przecież tak też się dzieje, firmy upadają i te duże, i te małe. I wtedy wracają na etat. Czy to jest łatwe? Czasami jest to bardzo łatwe, a czasami zajmuje to naprawdę sporo czasu, bo właśnie firmy czasami kręcą nosem i mówią, on nigdy nie pracował w korporacji, może się do tego nie przystosować. Da się to znowu, da się to ograć, da się to wytłumaczyć na rozmowie, da się to zaprezentować w CV, natomiast trzeba to zrobić umiejętnie. Wszystkie drogi są możliwe, natomiast trzeba to zrobić w pragmatyczny sposób, krokami, przemyślanie i z planem. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś porozmawiać o tym, w jaki sposób coś takiego można by przeprowadzić, że chodzi Ci to może po głowie, nie wiesz, jak się do tego zabrać, to zapraszam Cię do kontaktu. Link do mojego kalendarza na bezpłatne spotkanie znajdziesz poniżej tego nagrania.